Także słuchajcie, tam nie mieli, akurat się skończyło, ale pokierowali mnie tutaj właśnie w miejsca, gdzie jest pełno takich lokalnych jeszcze miejsc otwartych. Mimo że już, słuchajcie, jest trzecia w nocy, nie? I tutaj właśnie przyjechałem do, do pani i wezmę pisal właśnie tutaj, zobaczcie, te e, fried large noodle seafood. Ona to bardzo lubi. E, no bo wiecie, mam je wziąć z jajkiem, to to wezmę już jej z owocami morza, bo ona bardzo lubi, więc niech sobie zje. Zobaczcie, ile tutaj macie też tych takich pozycji i zobaczcie sobie od razu przy okazji ceny, nie? Także no, loklak cena standardowa, trójkę. Podejrzewam, że byłby tutaj bardzo dobry ten loklak, ale mimo wszystko możecie tak naprawdę zjeść nawet za powiedzmy półtora, dwa dolary coś, nie? Jeszcze w nocy o tej godzinie. Także spoko. Ja mimo, że jestem bardzo głodny, zastanawiam się nad tym, czy, czy zjeść tutaj, czy ewentualnie może lepiej tam, gdzie znam, bo tego miejsca nie znam, to jest takie bardzo lokalne. Napisał oczywiście nic nie będzie, ale mimo, że coś tam, nie wiem, zobaczymy, no. Także nagramy, jak tutaj pani to jeszcze smaży. Z ciekawości w takim wielkim woku, zobaczcie, kuchareczka. No, jakbyście mogli to, słuchajcie, poczuć. Pachnie już naprawdę rewelacyjnie. Tutaj mamy też jeszcze jakieś kukurydze, proszę bardzo, możecie kupić warzywka. Ale pachnie ten czosnek, słuchajcie. To szkoda, że nie można przekazać wam tego, tego właśnie zapachu, bo pachnie to niesamowicie, nie? Teraz pani tam wrzuca właśnie jakieś takie zieleninki. O, zobaczymy, jak tam ten proces wygląda. Pani się raczej nie obrazi. Chociaż wiecie, różnie to bywa z tym nagrywaniem. No nie każdy chce też zdradzać swoje sekrety kuchni, ale myślę, że tutaj możemy to nagrać, nie? No, pachnie, słuchajcie, rewelacyjnie, naprawdę. Wow, coś, coś wspaniałego. I takie właśnie miejsca, e, powiem wam, że coraz bardziej tutaj mnie przyciągają, jeżeli chodzi o kuchnię, e, powiedzmy khmerską, bo oczywiście w restauracjach to samo gdzieś tam jesteście w stanie zjeść. Mm, a to jaka ciekawa pozycja, fried mama with egg, to jest chyba z jakimś e, mięskiem też tutaj, nie wiem. Też ciekawe, nie? Za, za półtora dolara. No może to wezmę i zjem po prostu w domu i zobaczymy, co będzie. Mm, przetestujemy, <laughs> czy będzie kibel, czy nie. Tutaj chyba są te jajka, nie wiem, czy to są kacze jajka, czy to są te baluty, ale chyba możliwe, że baluty, nie? No, sprzedaje też pani. No, piwko jest wszystko, zobaczcie, możecie sobie usiąść, zjeść normalnie. Mm, no coś wspaniałego, nie? Coś wspaniałego i Trzeba będzie tutaj bardziej takie miejsca odwiedzać. Ja chyba, słuchajcie, zjem. Na spontanie po prostu polecę i zjem tutaj coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tam sobie po prostu siądę i zjem i tyle, nie? Tylko też mi się troszeczkę do, do toaletki chce iść, a tutaj raczej nie ma, nie? Także to tak, to wiecie, no właśnie, to jest ta różnica, że powiedzmy gdzieś tam w tych restauracjach to macie dostęp do toalety, też tutaj raczej nie ma toalety. A mi się bardzo chce yy, sikać, bo wypiłem parę piwek już tu z chłopakami. No. Może zobaczcie tutaj, proces gotowania dalej trwa. No, fajnie to, a jak to pachnie pięknie. I zobaczcie, ona tam nie żałuje tego wszystkiego, nie? No. Nie żałuje, słuchajcie, tych składników. No naprawdę tak widać, że na bogato będzie, nie? Myślę, że Pisal będzie zadowolona. No. No. Ale naprawdę fajne tu mają te pozycje. Zobaczcie, na przykład e, tyle tych tutaj różnorodności jest. Tych dań. I to jest wszystko, zobaczcie, półtora dolara, dwa i pół. Spoko, nie? No na pewno to jest trochę taniej. Wiecie, te, te, na przykład te loklaki i tak dalej, to można kupić za tyle w restauracji, nie? Ale z tego co widzę, to tutaj porcja jest taka dosyć fajna. Z tymi owocami morza. No to jest ciekawa pozycja, nie? To jakieś chyba mięsko jest. Nie wiem, nie wiem co to za mięsko, ale za... Wygląda to, słuchajcie, jak taki mini loklak, nie? Tylko to są nudle z, z jajeczkiem i chyba z jakimś mięskiem, nie? Także ciekawa pozycja. Może by to wziął? Może by to wziął i spróbował, na szybko wciągnął. <laughs> O, i gotowe, nie? I teraz pani zapakuje. Nie wiem, jak to tam się zmieści wszystko, ale może się zmieści, no. No i zobaczcie, taka porcyjka, dwa dolary, owoce morza. Także tam na pewno będą jakieś krewetki, jakieś homary, coś tam jeszcze. No i zobaczcie, taka porcyjka, dwa dolarki, super, nie? Naprawdę, super, super. Dobra, ja słuchajcie, będę kończył. Na teraz, nie wiem, zastanawiam się, czy, czy nie zjeść tego tutaj, ale troszkę się boję. No widzicie, to wszystko jest takie przyrządzane na, na świeżo, więc na, na głębokim gdzieś tam oleju, więc nie powinno być jakichś problemów, ale to różnie to bywa, nie? Różnie to bywa. Ale słuchajcie, zaryzykuję. Zjem dla kontentu wszystko, także ja zamówię sobie mm, jeszcze tą pozycję. And thi- this one is what meat?
This one? What meat?
Yeah, beef.
Beef?
Oh, yeah.
I also take.
Take away.
Uh, this one I eat here.
Yeah. And beef, beef and egg.
Yes. Beef. Yes.
Noodle.
Noodle, yes.
Yeah, like this.
Dobra, słuchajcie.
Like this.
Ah, is this one. And this one what you give here is different one? Noodle?
Noodle.
O, czy to... Nie, bo tamto to jest zupka chińska, a to jest jakieś inne są nudle, nie? Eee, kurde, nie wiem, które teraz bym wziął. Dobra, czekajcie, zobaczymy, co tutaj jeszcze pani ma. Yy, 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 yy. Dobra, zobaczymy, co tutaj jeszcze ma. Kurczak i tak dalej. Mm, coś bym spróbował innego takiego. Okay, can you, can you do this one? Yeah?
Yeah.
But with this noodle?
Noodle.
Yes?
Yeah, like this.
Thank you.
And beef or chicken or pork.
Beef.
Yeah. You eat here and take away.
Yes, I eat here. Także zamówiłem, słuchajcie, to, ale z tym makaronem, nie? Z nudlami. E, bo tamte to wiecie, to z zupki chińskiej takie nudle, to, to bez sensu, nie? Także jak już próbować, to zamówiłem po prostu tą pozycję. Zobaczymy, ale z, z tymi nudlami, nie? No, także słuchajcie, to dam tam. Bo to jest na później dla Pisal, oczywiście. Proszę bardzo, ale będzie miała dziewczyna naleśniczki, nudle. A ja, słuchajcie, na spontanie będę jadł tutaj na miejscu, w lokalnym stylu. Mm. Ale zapytam jeszcze o te jajka, bo jeżeli to są faktycznie te, te baluty, to też wezmę ze dwa, bo Pisal też lubi, nie? No, a tutaj proszę bardzo, pani przyrządza teraz potrawkę dla mnie. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, smakowało. Wziąłem z wołowiną. Pachnie już oczywiście czosnek, rewelacja. Może być to ryzykowne, ale słuchajcie, nie ryzykujesz, to czasami nie pijesz szampana, jak to się mówi. <laughs> A, przepraszam bardzo, mi się odbija. A naprawdę jestem otwarty na nowe smaki. Jeżeli będzie to dobra pozycja, no to będzie to oczywiście gościło tak samo w moim gdzieś tam menu, nie? Eee, bo powiem Wam, że czasami nawet się nie spodziewamy, a jest coś tak dobre, że to jest po prostu rewelacja. Ja pani powiem, żeby zrobiła troszeczkę y, też ostre, bo, bo mam ochotę. Zobaczymy, czy nam doda jakiś chili, ale chyba nie. Troszeczkę ostrego mam ochotę, bo dawno nie jadłem ostrego. Can you do a little bit spicy?
Yeah.
Yeah? Thank you. No, pani rozumie angielski, także super. Będzie troszeczkę też na ostro, nie?
No. Bo to też fajna pozycja, ale ja też na przykład zauważyłem właśnie, że słuchajcie, Pisal często w domu nawet takie coś przyrządza, że smaży te takie, wiecie, nudle jeszcze właśnie z paczki, z jajkiem na przykład i z czymś tam, z jakimś mięskiem i to też dosyć fajnie smakuje, ale jednak no, jak mam możliwość wybrania jakichś, jakichś takich rzeczy typu e, tych jeszcze nigdy nie jadłem, nie? Te jadłem, te, te żółte, one są bardzo dobre, te, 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 te żółte nudle. Mm, wiecie, to też tak trochę tutaj yy, stoi, ale to widać, że to jest świeżutkie, nie? Widać, że to jest świeżutkie, więc zobaczymy, no, czy coś mi będzie, czy nie. Podejrzewam, że nie. No, także spoko, nie? Ale znowu, ale ona dała tamte nudle, a ja chciałem tamte inne. Kurczę. Nie zrozumiała pani, nie? Bo ja chciałem z tamtymi. No dobra, już trudno. Spróbujemy, jak to smakuje w oryginale. Co prawda nie chciałem tamtych, ale no, nie zrozumiała, nie? Z wołowinką. Zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie smakowało. Mm. Macie też ryż, oczywiście, wszystko dostępne tutaj. Ale, no kurczę, zły jestem, bo nie chciałem tych nudli, ale no trudno. Pani po prostu nie zrozumiała, nie? Także zjemy, co jest. One też są ok, no tam raz na kiedyś można zjeść takie, wiecie, te, te, te nudle, nie? Z zupki chińskiej. <laughs> No, i co, gotowe? O, szmatką, cyk, cyk. Trzeba się, słuchajcie, tutaj, no, uodparniać na to wszystko, nie? Więc jest ryzyko, zobaczymy, jak będzie. Dla kontentu się poświęcam, jem coś w takim typowo, typowo lokalnym miejscu, widzicie, jak to wygląda. Zobaczymy, czy przeżyję, myślę, że przeżyję, a jak nie, to trudno. Dobra, także słuchajcie, ja płacę pani tutaj za to wszystko. Tylko się zapytam. And this one is a, is a balut? The egg? Balut?
Baby duck.
Oh, baby duck. I take also two. Yeah, but take away. Yeah. No, także słuchajcie, to baluty są, nie? Także jeszcze wezmę i ten, i dla Pisal. Yes, I eat, I eat here, yeah. Thank you. Dobra, także ja płacę, słuchajcie, i widzimy się za chwilę na teście. Dobra, także słuchajcie, będzie wielki test. No, I don't have. Będzie wielki test. Eee, no, nie zrozumiała mnie ta pani niestety i dała mi tutaj tą, wiecie, te takie nudle z tą wołowiną, ale no trudno, no zje się, nie? Raz na kiedyś można zjeść Takie bardzo, bardzo gdzieś tam przetworzone to jedzenie jest, ale no trudno. Nie zrozumiała po prostu, nie? Do tego powiem wam, że też zapłaciłem, bo wziąłem jeszcze te dwa, te, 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 te baluty i zapłaciłem tak naprawdę cztery siedemdziesiąt pięć dolara, gdzie tam to było dwa, powiedzmy to jest półtora, to macie trzy i pół. Eee, to wychodzi na to, że jeden taki balut kosztuje sześćdziesiąt centów, także to wiecie, to nie jest mało, nie? To mógł, miałbym takie normalnie jeszcze danie, mm, wiecie. Nie wiem, ona się chyba pomyliła, bo tam było siedemnaście tysięcy riel. Ja to zaraz przeliczę, bo ona się chyba pomyliła, nie? Jeżeli się pomyliła, no to ja oczywiście yy, do tego tam gdzieś się odniosę, bo yy, nie będę przepłacał, bo to mogę, mogę, mogę sobie tam je, za to jedzenie ewentualnie wziąć dodatkowo, ale to nieważne, no ja też, wiecie, już, już troszeczkę czasu minęło, jest późno. Dobra, wielki, słuchajcie, test. E, proszę bardzo, nudli, e, coś tam mama, coś tam za półtora dol-, dolara. Mm. Kurde, bardzo dobre. Wow. <laughs> Takie proste, takie dobre, nie? Mm. Zobaczymy wołowinkę. Nie no, wołowinka rewelacja. Nie jest w ogóle gumowa. Jest pyszna. Czosnek bardzo odczuwalny. Warzywka. Jajeczko. I to, słuchajcie, nie wiem, czy z wołowiną może było droższe, czy coś tam, mm, o co chodzi, ale jeżeli to faktycznie kosztuje, słuchajcie, półtora dolara, no to jest rewelacja, nie? Pycha. Uwierzcie mi, że te nudle smakują wspaniale. Ja jestem w szoku. Weźcie sobie to normalnie u siebie na przykład w domu przyrządźcie, nie? Ja wiem, że bardzo dużo osób lubi jakieś tam zupki chińskie i tak dalej. E, przyrządźcie sobie to w ten sposób, jak ta pani zrobiła, te nudle, bo one są naprawdę pyszne. Thank you. Okun. A tutaj pani przyniosła te baluty. One są w ogóle gorące, nie? Zobaczcie. Tutaj. Mm.
Gorące, gorące. Wow, ale aż, aż parzą tak naprawdę, nie? Do tego są jakieś tam sosiki. Także chyba faktycznie po prostu to tyle kosztuje, nie? To jest też taki tutaj, wiecie, ten przysmak. Pisa to się zajada tym normalnie. Także wydaje mi się, że to po prostu tyle kosztuje. Wychodzi chyba sześćdziesiąt pięć centów, czy ileś za powiedzmy takie, takiego jednego baluta, nie? Mm. Słuchajcie, smak jest naprawdę rewelacyjny, nie? Zobaczymy jajeczko jeszcze. Nie no. Ja jestem w szoku, że za te pieniądze zjecie tak dobry posiłek. To jest, słuchajcie, powiedzmy półtora dolara, nie? Także ja uważałem zawsze, powiedzmy, że w tych restauracjach, wiecie, to, to są tanie dania, bo na przykład jakiś tam loklak, powiedzmy trzy dolary, ale tu też kosztuje trzy dolary loklak. Także loklak tyle kosztuje, ale na przykład takie, takie nudle, czy jakiś ryż zasmażony nawet, wiecie, o, za dwa dolary zjecie. Ja jestem w szoku, nie? To smakuje po prostu wspaniale. Co prawda, że tego mięska nie jest zbyt dużo, ale nieważne. Jest. To jest wołowina, nie? Słuchajcie, naprawdę się nie opłaca gotować, nie? Naprawdę się nie opłaca gotować, bo to gotowanie, słuchajcie, ja tyle pieniędzy wydaję na te mięsa, na to wszystko. Zresztą po vlogach tam gdzieś widzicie, jak jeżdżę. Fakt, że ja jestem mięsożercą i jem dużo mięsa. Tu tego mięsa nie jest ma zbyt dużo, ale mimo wszystko, słuchajcie, zapchacie kichę za półtora dolara, nie? Zapchacie kichę za półtora dolara. Warzywka, kurde. Bardzo się cieszę, że na spontanie tutaj przyjechałem.
Bo wiecie, tam bym poszedł, do, powiedzmy do tego temple, tam gdzie już zawsze jeżdżę. Zjadłbym powiedzmy tego burgera, bo tam to jedzenie mm, nie za bardzo mi w tej restauracji akurat smakuje. To, gdzie byliśmy dzisiaj, wcześniej z chłopakami, to było bardzo dobre tam, nie? Tylko tam jest drożej. Wszystko kosztuje jeszcze raz tyle. Pizza, słuchajcie, piętnaście na przykład dolarów tam kosztuje, nie? Mm. To danie, które ja jadłem, kosztowało mm, chyba siedem i pół dolara. Było bardzo dobre, ale mm, wiecie, no porcja taka sobie, nie? Tutaj za siedem i pół dolara to nie zjecie tego. Nie przejecie tego. Mm. Wspaniała khmerska kuchnia, ale słuchajcie, ja będę kończył na ten moment. Tak wygląda to danie, zobaczcie. Zarzucam to i jadę na bazę.